We dwójkę ja razem z Kasią stwierdziliśmy, że, że, że Twitterów starczy a, i mieliśmy troszeczkę inny pomysł, który zrodził się pierwszego dnia w trakcie, w trakcie parsowania X M L-a. No, trochę X M L-a i, i dziwne pomysły przychodzą do głowy. A, prosta aplikacja, która polega na tym, że, że serwer losuje I P-ka z, z, gdzieś tam na świecie, geolokalizuje go a, i wyświetla, wyświetla na mapie. I teraz każdy, każdy użytkownik może sobie, może sobie przyjść i, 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 i zaproponować swo-, swojego jakiegoś I P-ka. Pojawia się druga, druga, jakieś tam dru-, drugie oznaczenie i jest, jest liczona odległość między tymi dwoma miejscami na, na świecie. Osoba, która najbliżej trafi, a, jest, jest, jest zwycięzcą. Aha, dobra, nie ruszam. A, znaczy, no, serwer na Node i, i praktycznie tutaj jakichś wielkich, bez, bez bazy danych, wszystko jest trzymane w pamięci. A jedynie tutaj bardzo przyjemne, no, możliwość, możliwość prostego o, stworzenia jakiejś tam Y Q L-a do, a, znaczy zapytania do, do Yahoo Query Language. A tutaj pisze się po prostu jakiegoś tam selecta. Key akurat tutaj jest nieszczęśliwie wymagany ze względu na to, że to nie jest jakaś tam ich a, standardowa tabela, z której, z której się pobiera a, geolokalizację. No i tutaj też trzeba pamiętać, że, że, że odpowiedź, to, to też pojawiło się gdzieś tam w, w pierwszego dnia, że, że response on data nie zawsze gwarantuje, że, że cała, cała treść wiadomości została pobrana z serwera. Najlepiej ją e, łączyć i dopiero na res-, response end e, obsłużyć. W momencie, kiedy już mieliśmy jakoś tam ogarniętą funkcjonalność, tą podstawową, e, zaczęliśmy, e, która z początku była napisana z wykorzystaniem Ajaxów, które tam wykonywały się co pięć sekund. W trakcie, w trakcie obiadu pojawiła się sugestia, żeby skorzystać z e, modułu Now, który, który gdzieś tam wewnątrz korzysta z, z Socket kropka I O. E, X S S. <laughs> Nie, nie, nie bawiliśmy się w, w escaping, więc... <laughs> Okej, ale wracając do Nowa, bardzo, bardzo przyjemne, o wiele, o wiele przyjemniej się tutaj pisze socketa niż, niż korzystając z samego Socket kropka I O. Wywala się, <laughs> Wywala się o wiele, no, potrzeba o wiele mniej kodu. Sam Socket kropka I O, większość z Was wie, ale tutaj też, też przypomnę, że, że pozwala na, na, na fallback, czyli tak naprawdę Socket kropka I O jest obsługiwany tylko w, w Chromie, a w przypadku, w przypadku Firefoxa lecą normalnie requesty po Ajaxie.